Cześć playerzy, witajcie w najnowszym UKUPLAY. Dzisiaj nauczymy się kawałka z Męskiego Grania 2019. Kawałka, który promuje tą imprezę. Sobie i Wam. Prosta i trudna wersja. Zaczynamy. Jeśli znacie te akordy, które wyświetlają się poniżej, możecie przeskoczyć do następnej sekcji. Jak zawsze macie znacznik czasowy w opisie filmiku. Jeśli nie znacie tych akordów, nauczmy się ich. Pierwszy akord to akord C-dur, sam trzeci palec na trzecim progu na strunie pierwszej, a druga, trzecia i czwarta struna są puste. Akord d-moll to pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej, trzeci palec na drugim progu na strunie trzeciej i drugi palec również na drugim progu, ale na strunie czwartej. Pierwsza struna jest pusta. Kolejny akord to akord e-moll. Pierwszy palec na drugim progu na strunie pierwszej, drugi palec na trzecim progu na strunie drugiej i trzeci palec na czwartym progu na strunie trzeciej, czwarta struna jest pusta. Kolejny akord to akord F-dur, pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej i drugi palec na drugim progu na strunie czwartej, pierwsza i trzecia struna są puste. Kolejny akord to akord G-dur, jak widzicie mnóstwo tych akordów dzisiaj jest. Drugi palec na drugim progu na strunie pierwszej, trzeci palec na trzecim progu na strunie drugiej i pierwszy palec na drugim progu na strunie trzeciej. Czwarta struna jest pusta, to jest akord G-dur. Kolejny akord to akord A-moll, sam drugi palec na drugim progu na czwartej, a pierwsza, druga i trzecia struna są puste. I ostatni akord, który wykorzystamy w tym kawałku, to a-moll sekstowy. Dokładamy sobie po prostu do a-molu. Trzymamy a-moll, czyli sam drugi palec i dokładamy do tego trzeci palec na drugim progu na strunie drugiej. Pierwsza i trzecia struna są puste. A-moll sekstowy. To by były wszystkie akordy. Pamiętajcie, poćwiczyć je sobie najpierw, połapać kilkanaście razy, zanim zaczniecie grać kawałek, bo jeśli nie będziecie wiedzieli, jak łapać dany akord, no to będziecie się bardzo męczyli z tą lekcją. Wyćwiczcie najpierw akordy. Zaczynamy lekcję. Ok, mam nadzieję, że opracowanie pobrane, wydrukowane i możemy grać. Łapiemy sobie akord a-moll i będziemy grali biciem akordowym. Kombinowałem, jak tu zrobić najprostszą wersję dla Was, ale tak naprawdę no nie da się jakoś tam super prosto tego zrobić. Trzeba trochę mimo wszystko poćwiczyć. Nie wszystko aż takie łatwe. Ok, czyli bicie będzie wyglądało następująco. Uderzymy sobie najpierw w te górne struny, powiedzmy, że w strunę czwartą i trzecią. Jeśli zahaczycie drugą, też się nic nie stanie, ale grunt, żebyście nie uderzali pierwszej, ok? Czyli uderzamy sobie czwartą, trzecią lub ewentualnie gdzieś tam jak zahaczycie drugą. To jest nasze pierwsze uderzenie. Następnie uderzamy sobie pierwszą, drugą strunę, ale jeśli zahaczycie ją z trzecią, też się nic nie stanie, ale grunt, żebyście nie uderzali czwartej z kolei, ok? Czyli mamy mniej więcej taki podział. Gdybyśmy grali na gitarze, to bym wam mówił, że uderzamy basy, wioliny, basy, wioliny, ale w ukulele nie mamy basów, wiolinów, wszystko jest wiolinowe, ok? Najpierw kilka razy tak sobie przećwiczcie to, żeby mniej więcej po połowie uderzyć, tak? Na przykład czwarta, trzecia, druga, a później trzecia, druga, pierwsza.
Ok, no i teraz w tym momencie uderzamy sobie tak. Najpierw te górne, później te dolne i dotykacie strun, żeby się je przytłumić. Uderzacie znowu te dolne, przytłumiacie, dolne, przytłumiacie i dolne, ale już bez tłumienia. Ok, posłuchajcie. Tłumimy, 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 nie tłumimy. I jeszcze raz. Tłumimy, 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 nie tłumimy. Za dużo razy to słowo, już zaczyna mi się plątać. Ok, jeszcze raz. Mute, mute, mute. Mute w sensie nie mute, tylko mute, czyli tłumienie po angielsku. Jeśli już wychodzi, spróbujcie sobie to teraz zapętlić, czyli w momencie, kiedy skończycie tym uderzeniem tutaj w te dolne, znowu zaczynacie od początku grać bicie. Jeszcze dwa. Ostatni. Ok, mam nadzieję, że to wychodzi. Lecimy do następnej rzeczy. Kładziemy sobie ten trzeci palec na drugim progu na strunie drugiej, czyli mamy w tym momencie amol sekstowy i uderzamy sobie w dół wszystkie struny, po czym w górę uderzamy z powrotem normalny amol, czyli puszczamy ten trzeci palec, znowu go dokładamy, znowu uderzamy w dół wszystkie struny i znowu go puszczamy i uderzamy w górę. Ok? Czyli to jest ta druga część. Amol sekstowy, amol, amol sekstowy, amol. Pa, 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 pa. Jeszcze raz. Pa, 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 pa. Jeszcze raz. Pa, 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 pa. Ostatni. Spróbujmy powtórzyć całą pierwszą linię. Trzy razy takie coś. Drugi. Trzeci. I teraz za czwartym razem musicie uderzyć najpierw dwa razy w dół wszystko. I teraz dół, góra, dół, góra. Na tych dwóch akordach amol sekstowy i amol, tak? Jeszcze raz całość. Trzy schematy najpierw, te, których się uczyliśmy przed chwilą. Tłumimy, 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 nie tłumimy i znowu od góry. Tłumimy, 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 nie tłumimy. Trzeci raz. Mute, mute, mute. I teraz dwa razy w dół wszystkie. Dół, góra, dół, góra. Jeszcze raz. Drugi schemat. Trzeci schemat. Czwarty. Ok, jeszcze raz to samo. Drugi. Trzeci. Czwarty. Pararara. Ok, spróbujmy sobie razem zaśpiewać dwie pierwsze linijki. Za dużo roboty, a kołaczy brak. Aha, Druga linia. Za nisko ten sufit, żeby długi mógł stać. Aha. Ok, i lecimy teraz dalej. Łapiemy sobie akord C-dur i gramy jeden schemat. Zbyt kręta ta. Akord d-moll, jeden cały taki schemat. Droga, by lekko ją przejść. Uo. Ok, czyli na C-durze gramy jeden taki schemat. Na d-molu 1 i na a-molu 2. I znowu akord C-dur 1. Na stole. Na akordzie d-moll uderzycie jeden raz w dół, macie wszystko w opracowaniu i przytłumicie, żeby dało się zjeść. I dwa schematy. Hej! Ok. Po pierwszej zwrotce wchodzi od razu druga zwrotka, którą gramy identycznie, tak? Możemy od razu spróbować ją zaśpiewać. Za duże to ego, by dogadać się. Za mała ta chata, by kobietę mieć. Ahaj. C-dur. Za jasny ten księżyc, by dało się spać. O tak. Dwa razy a-moll był i znowu C. Za krótki ten łańcuch, by dać nogi zapas. Ok, zakończyliśmy sobie pierwszą i drugą zwrotkę, możemy zabrać się za refren. Pierwszy refren rozpoczniemy od akordu d-moll. Będziemy sobie grali prostym biciem dół, dół, góra, góra, dół, góra. Myślę, że świetnie znacie to bicie, nawet jeśli jesteście początkującymi playerami, ok? Czyli trzymamy akord d-moll, widzicie, jakie są akordy na ekranie, widzicie je w opracowaniu, po prostu możemy grać. Życzymy sobie i wam F-dur, by nas było stać. A-moll i C-dur. Na święty spokój, znowu D. Szczęścia ile się da, F-dur. Miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Ok, czyli mamy d-moll, jeden schemat cały, F-dur jeden schemat cały, A-moll jeden cały i C-dur cały, d-moll 1, F-dur 1 i na końcu A-moll dwa schematy. Ok? Po czym zabieramy się za kolejną zwrotkę. Za krótkie te nogi, by dogonić czas.
Za ciężka ta głowa, by pionowo stać. Dół, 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 góra, dół, góra. Zbyt mało tu miejsca, rozgościć się. I znowu C-dur. Za mało wszystkiego, znowu na demolu urwani. Takiego, co można by mieć. O! I wchodzimy w kolejny refren, ale kolejny refren już gramy na innych akordach. Zaczynamy od akordu F-dur. Patrzycie w opracowanie, patrzycie na akordy na ekranie i po prostu gramy. Życzymy sobie i wam d-moll, by nas było stać a-moll. Na święty spokój, znowu F. Szczęścia ile się da, d-moll. Miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Zabieramy się za kolejny refren. W kolejnym refrenie znowu gramy tak jak w tym pierwszym refrenie, czyli od akordu d-moll z powrotem. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój. Znowu D. Szczęścia ile się da, F. Miłości w bród, a-moll podwójny. Mądrych ludzi wokół. Ok, i zabieramy się za ostatni refren, który znowu jest grany od F-duru. Czyli jakbyście zauważyli, to jest grane na przemian, tak? Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój. Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Ostatni refren znowu od F. Życzymy sobie i wam, by nas było stać, a-moll i C-dur. Na święty spokój. Ostatnia linia. Szczęścia ile się da, miłości w bród, podwójny a-moll. Mądrych ludzi wokół. I w ten sposób kończycie cały kawałek, tak? Możecie jeszcze ewentualnie, w momencie, kiedy macie chorus trzeci, tam jest akord d-moll, możecie sobie, to jest to wyciszenie takie, gdzie każdy z głosów śpiewa sobie osobno. Możecie tam zrobić pojedyncze uderzenia dla urozmaicenia w tej prostej wersji, tak? Czyli w momencie, kiedy macie najpierw chorus 2, który widzicie w opracowaniu, załóżmy, że końcówkę wam zagram. Szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać Na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i znowu lecicie biciem akordowym, tak? Chodzi o to, żeby po prostu jak najbardziej to urozmaicać. Ok, a więc lecimy teraz z wersją trudną, która nie będzie jakoś super trudna, będzie trochę trudniejsza od tej wersji prostej. Kilka dodatkowych rzeczy po prostu Wam pokażę. Ok, a więc trzymamy sobie akord a-moll i gramy tak jak wcześniej, czyli uderzamy sobie górne struny, później dolne, przytłumiamy, dolne przytłumiamy, dolne przytłumiamy, dolne bez przytłumienia i drugi raz to samo. I trzeci raz to samo. A za czwartym razem uderzacie znowu górne, dolne przytłumiacie, dolne już bez tłumienia, macie to w opracowaniu i już dokładacie ten palec, puszczacie i dokładacie. Dół, góra, dół, góra. Posłuchajcie sobie tej końcówki. Jeszcze raz końcówka. Jest to trochę trudniejsze, dlatego że jak będziecie grali w tempie, trzeba się wyrobić, tak? W momencie, kiedy tłumicie i będziecie robili to w bardzo szybkim tempie, zauważycie, że będzie powstawał taki efekt tamburynu, czyli tego puknięcia, no bo nie da się jak gdyby tak bardzo ostrożnie przytłumiać strun, kiedy gra się w szybkim tempie, jeszcze do tego człowiek się skupia na tym, żeby zaśpiewać, tak? Słyszycie, robi się ten efekt tamburynu, przez co to jest de facto fajniejsze, tak? W tej drugiej zwrotce zwłaszcza. Dobra, okej, no to lecimy sobie, przegrajmy to sobie w miarę takim już żwawym tempie. Co jeszcze tutaj? Aha, jeszcze na akordzie a-moll na sam koniec, jak będzie zasuto na stole, żeby dało się zjeść. Urwiecie na koniec, tak? Okej, lecimy całą zwrotkę. Za dużo roboty, a kołaczy brak. Aha. Druga. Za nisko ten sufit, żeby długi mógł stać. Aha. C-dur. Zbyt kręta ta droga, by lekko ją przejść. Uo. Zasuto na stole, żeby dało się zjeść. Jeden schemat i urwanie. 2, 3, 4 i wchodzi kolejna zwrotka. Za duże to ego, by dogadać się. Uo, pararara. Za mała ta chata, by kobietę mieć. Ahaj. Zbyt jasny ten księżyc, by Dało się spać. O tak. Znowu C. Za krótki ten łańcuch, by dać nogi zapas. I tutaj już w drugiej zwrotce na koniec będziemy grali sobie A-moll razy 2, ok? Czyli już nie zatrzymujemy się, tylko gramy po prostu dwa schematy. Życzymy i tutaj w tym momencie pojawia się refren. Jeszcze jedną rzecz, na którą możecie zwrócić uwagę. Ja czasem tłumię tą ręką, ale jak już wezmę za szybkie tempo, to też pomagam sobie tą ręką. Także jeśli kojarzycie, o co chodzi z tym odpuszczaniem tu palca, żeby odzywały się struny, a później żeby się nie odzywały, to dokładacie po prostu te palce i dotykacie nimi delikatnie strun. Zobaczcie. Nie musicie wtedy tłumić prawą ręką, możecie to robić lewą ręką. Na C-durze będzie wyglądało to tak. Musicie tłumić powiedzmy pierwszym i drugim palcem. Aha, no i musicie w momencie przy C-durze akurat, przy amolu nie było problemu, ale przy C-durze zwróćcie uwagę, że tłumicie przed palcem, na którym naciskacie. W związku z tym dołożenie tych palców, dotknięcie nimi delikatnie strun zatrzyma struny poza pierwszą struną, ponieważ naciskamy tutaj na trzecim progu. Czyli to się nadal odzywa, więc będziecie musieli odpuszczać wtedy ten palec, jeśli chcecie w ten sposób robić zamiast tłumienia prawą ręką. Ok, na akordzie d-moll. Na d-molu tłumię czwartym palcem, no i a-moll tak jak był. Ok, teraz możemy zabrać się za refren. W refrenie mamy dosyć dużo przejść. Będą to przejścia, przynajmniej w pierwszym refrenie, na pojedynczych akordach. Mamy akord d-moll. Życzymy sobie e-moll, F-dur, by nas było G-dur, A-moll i C-dur. Ty spokój, znowu d-moll. Szczęścia i e-moll, F-dur, G-dur, A-moll, A-moll, A-moll. Próbuję mówić akordy i równocześnie śpiewać, to się po prostu nie da. Musiałbym mieć drugiego klona obok siebie. Okej, no czyli w ten sposób to wygląda. Możemy to od razu sobie zagrać, zaśpiewać. No mam nadzieję, że akordy potraficie płynnie zmieniać, tak? Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Okej, i to by był pierwszy refren. Później pojawia się druga zwrotka, znaczy w zasadzie trzecia zwrotka, bo najpierw były dwie zwrotki pod rząd, czyli wers trzeci, ok? Lecimy. Za krótkie te nogi, by dogonić czas. Pararara. Za ciężka ta głowa, by pionowo stać. Zbyt mało tu miejsca, By rozgościć się. I ostatni wers. Za mało wszystkiego, demol, urwanie. Co można by mieć? I amol, dwa schematy. A teraz kolejny refren, w którym zastosujemy sobie to proste, ale ciekawe mimo wszystko bicie. Ok, a więc będzie to wyglądało tak, że będziemy uderzali sobie kciukiem i to będzie nasza stopa. Ok? Musicie znaleźć miejsce, w którym będzie najfajniej to brzmiało, oczywiście w obrębie ukulele, żebyście pierwszym palcem byli w stanie sięgnąć struny podczas uderzania. No u mnie jest to akurat to miejsce, tak? Posłuchajcie sobie swojego ukulele i znajdźcie to miejsce. Ok, no i teraz tak, uderzamy sobie kciukiem po prostu. Robimy stopę kciukiem i pierwszym palcem uderzamy w górę. I to jest całe bicie. Nic tutaj więcej nie ma. Ale jest to naprawdę efektywne i fajnie brzmi. Ok, nasz schemat to jest stopa, góra, stopa, góra, stopa, góra, stopa, góra. To jest nasz jeden schemat i na każdym z akordów gramy po jednym takim schemacie, ok? Czyli mamy akord F-dur, D-moll, A-moll, C-dur, znowu F, D-moll, A-moll, C-dur. Ok, spróbujmy sobie już ze śpiewem. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. Kolejny refren znowu pojedynczymi uderzeniami. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. I kolejny refren. Życzymy sobie od F-duru. Zwracajcie uwagę, że jeden refren był od D-molu, a jeden był od F-duru. I tu możecie zrobić te takie uderzenia, jak oglądaliście oryginał, to tam koleś na beczkach pam, pam robi ten akcent. Możecie to zrobić, tutaj to jest zewnętrzna strona, zewnętrzna płytka paznokcia. Po prostu puknąć, tak? I tyle. Coś takiego. Okej, lecimy ostatnie refreny. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, W bród, mądrych ludzi wokół. Czyli tak naprawdę da, ta, pa, pa. Nie gracie, jak chcecie zrobić ten akcent, to wtedy gracie stopa, góra, stopa, góra, stopa, góra, pam, pam. Ok? Nie gracie ostatniej stopy i góry. I tyle. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości w bród, mądrych ludzi wokół. To już cały ukuplay z kawałkiem Sobie i Wam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi łapę w górę. Jak zawsze dla zwiększenia zasięgu bardzo mi to pomaga. Zajrzyjcie na nauczsiegrac.pl, jeśli szukacie sprawdzonego, selekcjonowanego instrumentu, który wybieram jak sam dla siebie. Więc nie brzęczy, świetnie jest wykonany i bardzo ładnie stroi. Niestety inne sklepy wiecie jak robią, przerzucają po prostu sprzęt, nie otwierając nawet kartonów, byleby tylko sprzedać. Jak ktoś się zna, to odeślę. Jak się ktoś nie zna, to nie odeślę, a się zorientuje za kilka miesięcy, jak będzie za późno. Jest kasa w kieszeni, tak? Więc kupujcie naprawdę sprawdzone i selekcjonowane instrumenty. Zajrzyjcie na Patronite'a, jeśli chcecie mnie wesprzeć, jeśli chcecie spotykać się na live'ach. Mamy live'y raz na miesiąc, na których sobie gramy różne kawałki, robimy losowania, wygrywają patroni nagrody różne. Także zajrzyjcie, jeśli przekroczymy kolejny próg, to będą już losowane ukulele. Także naprawdę warto już od 6 zł zajrzeć, wspierać mnie i spotykać się na live'ach. Dostajecie więcej materiałów, których normalnie nie zobaczycie. Zajrzyjcie do Wrocławia, jeśli uda Wam się kupić bilety, to się może spotkamy i może jakąś fotkę sobie strzelimy. I tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!